Cześć, teraz pokażę Wam, jak ułożyć małą kostkę Rubika. Najpierw ją trochę pomieszamy. Dobra, już chyba starczy. Nie, jeszcze trochę tutaj przekręcimy tu i tu. O, zobaczcie, mamy ją pomieszaną. Teraz wybierzcie sobie, którą ściankę chcecie mieć piwnicę. Ja wybiorę sobie tą. Zjeżdżam nią na dół i to będzie kot. Tutaj mamy już jednego kota w piwnicy. Ma taki i taki brzuch. Musimy ułożyć tego kota do tego. Niestety ten kot nie ma dobrego brzucha, żeby ułożyć go, tego kota. No więc znajdujemy sobie innego. Na przykład tutaj mamy. Czy on ma takie kolory jak ten ma? Tak, czerwony. Więc podjeżdżamy tym w górę do tego kota. O, tutaj już jeden się ułożył. Podjeżdżamy tak. Widać, jest tutaj na górze ten kot, a ten jest tu. Tutaj. Więc tak, robimy tak. Przejeżdżamy tym kotem w bok. Ten kot wychodzi, tutaj ta ścianka wychodzi. Raz, dwa, pyk, pyk, pyk i cyk. I można zauważyć, że już jest tutaj ułożone prawie całe. Tutaj mamy kolejnego kota. Tym razem patrzy się tu. Znajdujemy dla niego odpowiednie miejsce i robimy tak. Przejeżdżamy w bok, wychodzimy, teraz on tutaj od razu wchodzi i zjeżdżamy w dół. I mamy już całą dolną ściankę ułożoną. Teraz robimy tak. Bierzemy tak, tym do góry i to będą koła od samochodu. Tutaj w takim razie będzie samochód i musimy dodać mu koła. Tutaj mamy koło tym razem. Teraz mamy tutaj koło. No i tak, bierzemy dwa cykle. Cykle to jest góra, lewo, dół i prawo. Kolejny cykl robimy góra, lewo, dół, prawo. Trochę się nam auto rozsypało, ale tu już jest gotowe. Dajemy kolejne auto do warsztatu, koło do warsztatu. No i mamy od razu. Może koło do warsztatu wsadza się o tak. No i teraz robimy 4 cykle. Góra, lewo, dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo. Góra, lewo, dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo.
I kolejne mamy ułożone. Teraz bierzemy kolejne auto do warsztatu i robimy 4 cykle. Góra, lewo, dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo. Kolejne auto do warsztatu. Góra, lewo, dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo. Wcześniej mówiłem auto, no i chodziło mi o koło. Coś mi się po prostu pomyliło. O, coś nam się tutaj rozsypało. No to ja będę musiał to naprawić. <laughs> Dzięki temu będziecie wiedzieć, co robić, jak wam też się tak zepsuje. Dobra. Weźmy tego.
Ja sobie układam taką jakby.
No, moja siostra układa inną. Dobra. Pyk, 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 pyk. No dobra. To mamy ułożone. Teraz robimy warsztat samochodowy.
Przejdziemy.
Góra, lewo, dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo. Góra, lewo, dół, prawo. Góra, lewo, dół, prawo. Prawo, góra, lewo, dół, prawo. No i mamy ułożoną kostkę, jak przekręcimy. Ale niektórym może się nie udać. Dlatego powiedzmy, że ma tak, ma o, taki kolor ułożony, a tutaj nie ma ułożonych. No i przekręca tutaj, żeby była taka cała ściana. O taka. Robi tak. Białe na górze. I tak. Zjeżdżamy w bok, zjeżdżamy. H, H, góra, pyk, H, H, pyk, pyk. No i teraz szukamy. O, idealnie nam się złożyło. Szukamy sanek. O tak. Tutaj mamy sanki. Biorę to z takiego jednego filmu, z którego uczyłem się układać taką oto kostkę Rubika. Aha, dobra. <clears throat> Przykładamy tu. To bierzemy na tył. Pyk. I robimy zjeżdżam. Wypadają. No bo tacy koledzy wypadają. Zjeżdżam, ha, ha. Góra, hop. Ha, ha. Pyk, pyk. I teraz już mamy ułożoną kostkę Rubika.